W tym filmie poznamy kolejną funkcję związaną z dźwiękiem, a mianowicie funkcję Automuzyka. Tą funkcję włączamy w tym miejscu i otwiera nam się tutaj znowu dodatkowy panel, za pomocą którego możemy do naszego filmu wstawiać muzykę. Czasami zdarza się sytuacja taka, że nie możemy wśród naszych zbiorów znaleźć odpowiedniej muzyki, którą możemy dodać do filmu i właśnie wtedy możemy posłużyć się tą automuzyką. Mamy tutaj do dyspozycji różne utwory, które możemy wstawiać do naszego filmu, a niektóre z tych utworów możemy jeszcze dodatkowo modyfikować. Spójrzmy, jak poruszać się po tej bibliotece i jak znaleźć tu odpowiednią muzykę. Zakres pozostawiamy właśnie na tym wyborze Owned Titles, następnie ustawiamy odpowiedni filtr. Ja preferuję tutaj właśnie korzystanie z filtru Style, ponieważ teraz możemy właśnie wyszukiwać po stylu muzyki, ale jeżeli chcemy, możemy tutaj na przykład ustawić tempo i szukać naszą muzykę, podając odpowiednie tempo, czyli na przykład sto dziesięć sto dziewiętnaście. Powróćmy tutaj jednak do stylów. W filtrze podrzędnym ustawiamy właśnie styl, może to być na przykład blues, i następnie wybieramy muzykę. W tym przypadku mamy tutaj tylko jedną opcję do wyboru, Blues to Go, i spójrzmy, czy mamy jakieś odmiany i rzeczywiście mamy tutaj parę odmian tej muzyki. Możemy je teraz przesłuchać. Spójrzmy, jak brzmi na przykład ta odmiana. I w ten właśnie sposób możemy sobie dobrać tutaj odpowiednią muzykę. Ja wybiorę tutaj może nieco inny styl, na przykład jakiś New Age, Easy. Zobaczmy, jak będzie to brzmiało teraz. No, nie jest to zbyt dobra muzyka w połączeniu z naszą plażą. Poszukajmy tutaj czegoś innego. No, powiedzmy, że będzie to brzmiało lepiej. I w tym momencie, jeżeli mamy już taką muzykę wybraną, to możemy dodać ją do osi czasu. Będzie ona stawiona od miejsca, w którym znajduje się nasz suwaczek, czyli powiedzmy od tego miejsca, i będzie trwała do końca filmu. Teraz możemy zobaczyć, jak brzmi to w naszym filmie. Korzystanie z automuzyki jest o tyle ciekawe, że niezależnie od tego, jak długi jest nasz film, zawsze otrzymamy dobrze brzmiącą muzykę, a więc będzie miała ona odpowiedni początek, środek i na koniec odpowiednie zakończenie, a więc nie będzie ona po prostu urwana. Wśród dostępnych utworów mamy również utwory, które, jak mówiłem, możemy nieco modyfikować. Przełączmy tutaj zakres na Music Multilayer I spójrzmy, w tym momencie aktywowana jest tutaj opcja Ustaw nastrój. Teraz możemy tutaj dowolnie suwakami ustawiać nastrój dla tej muzyki, bądź wybierać nastroje spośród tych predefiniowanych. Jest to bardzo świetna możliwość dopasowania muzyki do własnych potrzeb. Posłuchajmy na przykład, jak brzmi ta muzyka w wersji pełnej. Jeżeli chcemy zmienić ten nastrój, na przykład tylko na background, czyli tło, to jak widzimy, pewne elementy są tutaj wyciszane, co oznacza, że w tym przypadku te instrumenty są praktycznie niesłyszalne, a jedynie będziemy słyszeli bas oraz gitarę. Oczywiście możemy sobie te suwaki również przesuwać ręcznie, ustawiając w ten sposób własne proporcje dla tych instrumentów.